Cześć, dzisiaj wam pokażę film o moich świnkach i zabawkach i jedzeniu. Tu jest panda, tutaj Daisy, my jeszcze, czy tam jest słonecznik. To tutaj są zabawki, takie krokodyl, tutaj taki diabełek, czy tam potwór. Tutaj piłka, a tu jest, tu się chowałem, ich ulubione marchewki, tam sałatę i one to wygryzały i jadły. Muszę to wyrzucić. Tu są jedzenie, tu jest siano, tutaj jest karma Vitapol dla świnek. Kosztuje tylko 8,50 w moim sklepie zoologicznym. Tutaj takie ziółka dla świnek. Tutaj siano. Zaraz przyniosę, bo też miałam takie marcheweczki. Tutaj. Takie te. Chcecie? Okej. To jest wszystko. Subskrybujcie, jeśli lubiliście film, albo komentujcie.